Jestem w kolejnym miejscu, zobaczcie, za mną jest taki jest most chwilowy, jest most nowy i są panowie, którzy są bardzo ciekawi, co ja dzisiaj wyłowię. Ale jestem właśnie pod mostem kolejowym. Kolejowy most, który będzie chyba zdemontowany.
Demontowany będzie.
Tak, demontowany. No no co? Do pierwszego połowu więc. I zobaczcie, panowie się dołączyli i zobaczymy, co tam za pierwszym razem będzie. Jest! Coś tam, jakiś drucik jest. Zawsze coś jest. Niech lina namoka. I namokła. <laughs> Jest pierwszy rzut mój.
To, to elektryk złapie.
No i zobaczymy, to jest nieważne, tam kto tam więcej złapie. Ale linę to mam długą, upierdzieloną, powiem wam, kochani.
A to będzie.
Jest.
Za, za słaby magnes.
Nie. Może być różnie. Magnesy.
O, tutaj jest, w początku jest coś.
To będzie trochę tego złomu. O, zobaczcie, o już, o, patrz, o, śruba kolejowa.
O! To kolejowy śrub.
Pan wyłowił kiepski magnes, no zobaczcie, no. Jest i kolejna śruba. Jest, jest, kurde, to co lubię najbardziej, kochani, zobaczcie, no naprawdę. Dzień bez śruby, dniem straconym. Zobaczcie, zobaczcie, jak się spodobało się pana właśnie. O to chodzi, żeby właśnie dbać, czyścić właśnie. Tak, panowie? No. <laughs> Czy widać, ale pan znowu wyłowił śrubę. No, dobry pomagier, dobry pomagier. <laughs> I kolejna śruba jest, razem z czymś tutaj zardzewiałem. No kurde, rewelacyjne miejsce dorwałem. Zobaczcie, obłowił hmm. mój ulubiony podkładek kolejowy. <laughs> I teraz mam tutaj śrubę jeszcze. <laughs> Ciągle coś się dzieje. Zobaczcie, kochani, jest podkładek, jest śruba kolejowa. Jejku, co za miejsce. Super, <laughs> jak ja jestem zadowolony, naprawdę, że tutaj jechałem ponad godzinę i warto było. Jeszcze tych panów będę gorąco pozdrawiał długo. <laughs> Jedną rzeczą do listy dopisujemy podkładkę albo coś tam spinającego. Nie no, te mosty są naprawdę rewelacyjne. Tyle złomu tu wychodzi, że to wow. Teraz ja mam walkę o magnes, nie wiem. Kurde, ale cholera, jakie ciężkie. Nie no, <laughs> wow, no dwa, dwie na raz, jakieś sztaby, kurde. <laughs> I to jest dopiero siła, panowie. Mikropręcisław, tak, tak, siemanko Pręcisław. A kolega masz? A, ma kolejną śrubę? <laughs> A ja mam też kolejną śrubę, no kurde, ile wychodzi. <laughs> Dobrze, dzięki serdecznie, hej, hej. Rzeczą jest taka podkładeczka malutka. Trochę ją obstukałem, bo patrzę, co to jest. Takie wielkie, a takie lekkie. No i obstukałem, tu jest zardzewiała stara podkładeczka. Kilo do kila będzie na grilla. Jest śruba. Tak, jest śruba i jest nakrętka. Powiem wam, że mam taki zaczep, że po prostu klękajcie narody. Prawdopodobnie jest coś bardzo zdrowego w tym miejscu. O, tu leży złom w ogóle. Widzę nawet tutaj.
Jest tam lina, jest tak napięte, że na szczęście tutaj są panowie obok z budowy mostów. Może mi pomogą uratować ten magnes, którego zaraz po prostu odłożę, bo boję się, że drugi raz takie, takie coś trafię. Dobrze. Magnes jest zaczepiony w coś, o coś, nie wiadomo. Będę musiał się rozebrać i tam wejść do wody. Na szczęście mam z sobą chyba zapasowe buty, coś tam jeszcze. I jak na razie połowię tym, tą belką, połowię fafikiem. A na sam koniec dopiero wejdę do wody. Chociaż mi się to mega nie uśmiecha, ale muszę. A otuchę belka przynosi mi taką śrubę. A ten czekaj tam, czekaj, bo jeszcze z godzinkę połowię. Może sam odejdziesz z własnej woli. I zobaczymy, co tam ciebie przyczepiło. Oczywiście też polecam ludziom firmę Mactom, Magnepol. Jak widać, Magnepol działa bardzo skutecznie. Zero ściemy, wszystko na żywo leci. Kolejne pierdołki wywalane są, no, brzeg. O kurczę. No dzisiaj będę miał wycisk. Naprawdę wycisk będę miał. Jep, do środka, do wody. Je, dawajcie. Tutaj panowie mówili, zobaczcie, bo miałem odchodzić, jednak pozostaje w jednym miejscu i jest śruba za śrubą. I o to właśnie chodzi. Jest kolejna śruba, to co najbardziej lubię. Oj, ile ona wkręciła już ludzi w fajną euforię. Po prostu zobaczcie, jak ja tam już chciałem iść po, tą, po ten magnes, to zaczęło mi tyle wychodzić złomu, że jestem w szoku. Po prostu sztuka za sztuką ciągle coś jest. Kurczę, naprawdę mega miejsce. Jednak miałem nosa, ale będę miał nosa niedługo mokrego, jak będę pod wodą. <laughs> O, linka, nie uciekaj. Ojejku. Dobra, jest linka. Na pocieszenie znowu wychodzi śrubunek, śrubka. No i przerdzewiała blacha totalnie. Jest już troszkę tego w jednej kastrze. I w drugiej będzie coś jeszcze. Oj, powiem wam, że się mega przejmuję, bo ogółem nigdy w życiu nie morsowałem, a muszę wejść do wody. To nie będzie coś dla mnie miłego, bo wchodzę pierwszy raz w życiu w tak lodowatą dla mnie wodę. Mam nadzieję, że yy, uda mi się szybko go wyhaczyć, ten magnes. No i żeby po prostu szybko go odzyskać. O, kamienie magnetyczne, pełno ich jest.
Tam jakiś pociąg przejeżdża, pewnie towarówka, a nie, jakiś taki nowy Budimex, co to jest? Ciekawe. Panowie i panie miłośnicy P K P i kolei różnych, powiedzcie, co to, to było w ogóle. A ja tu tam kolejny raz. Widzicie, zaczynam się już rozbierać. Nie wiem, czy to będzie widać, ale yy, będę chciał sobie ustawić tutaj jakąś kamerę, tak żeby mnie widziała, jak yy, podejmuję podejmuję tą właśnie mój magnes. Dobra, kręcę to wszystko, szybko się rozbieram. Kurczę, szkoda, że tu nie ma nikogo ze mną, bo, bo byłoby raźniej przynajmniej. A tak to sam próbuję. Oj, niestety. Striptease dla ubogich, kochani. Ale czego to się nie robi, żeby odzyskać bardzo ważny magnes dla mnie. O kurde. No tak, dziękuję. <laughs> Tego mi było trzeba. <laughs> Na pewno. <laughs> Dobra, dobra, jeszcze. O. O, nie wiem, czy to będzie widać mnie. To będzie mnie widać chyba. To będzie widać. Ła! Ła! Dobra. Wszystko jest zdjęte. Ech, zegarek też. Że się nie zamoczył. No szkoda. Dobra. Łap. Hops do wody. O, o jest zimno. Powiem wam, że jest... Wow! A tu kamera się mogła mi nie przewracać. Teraz znowu. Dobra. Wezmę bliżej. Dobra. Jestem tutaj. Dobra. Hmm. Dobra, już wiem, na czym ono, trochę ono się przyczepiła. Nie ma opcji. Kochani, nie ma opcji, żeby się oderwała. Widzę, że to jest takie wzmocnienie tego elementu. Tysiące igiełek mi się wbija w nogi. Mm. Jest szalenie nieprzyjemne. O cholercia. Nie polecam tego nikomu. Ale tam. Nie, zapytam się może ten traktor tutaj jest blisko. Wow, wow, wow. Ale was szanuję. Morsy kochane. O kurde. Nie. To nie dla mnie. Wow.
O, wow, wow, wow. O nie, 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 nie. <laughs> Tu nie podał jest traktor, więc zobaczymy, może się uda go się nakłonić. I kolejna rzecz. Kawałek płaskownika. O, i otwieracz do szampana. Coś takiego. Zaraz zobaczymy całego, całej okazałości. <laughs> Niesamowite. Co, czego to w wodzie nie ma? Ktoś tutaj chyba świętował Nowy Rok, no i się jemu wymknęło. <laughs> No, powiem wam, że stało się coś niesamowitego. Drugi magnes w zupełnie innym miejscu się tak sklinował, że też nie dam rady go odczepić. Mam tu w tej chwili dwa swoje magnesy, najlepsze, uczepione i prawdopodobnie jednak będę ciął linę. Yy, po prostu, bo no nie wiem, po prostu nie wiem, co tam mam mówić. Dwa magnesy pod tym mostem mam przyczepione tak mega skutecznie, jak nigdy w życiu jeszcze nie, nie, nie miałem. To są jakieś dwa rzeczy ogromne pod tym mostem. No i po prostu ja jestem załamany. Naprawdę jestem załamany. Nie no, po prostu masakra. Jeden magnes tu jest po lewej stronie, blisko widać go. Jest lina, jak widać, jak się plącze. A drugi jest tam dalej koło kastry. Zaraz, zaraz wezmę go przybliżę. Tak, widać właśnie jak lina tam bulgocze. No powiem wam, że takiego dnia to ja już nie chcę pamiętać. Jestem mega zły. Po prostu tak zły to ja już dawno chyba nie, nie byłem. Dobrze. Czekam na panów, jak będą, to będą. Jak nie, to nie, bo już czekam ponad godzinę. Mieli być w ciągu piętnastu minut, ale trudno. Ech. No co? Zapraszam was do komentowania, lajkowania, subskrybowania tego kanału. Niestety czarny dzień dla mnie nastał. Cześć. Po prostu jeszcze jedno takie ujęcie. Obraz nędzy i rozpaczy. Ładnie szło, ładnie żarło. Ładne kotlety były. Ale zobaczcie, no. Dwa magnesy utopione. Ni cholery, no nie idzie tego, czy ich odczepić ręcznie. Po prostu masakra. Na szczęście mam jeszcze inne magnesy, ale no, to będzie bardzo pamiętliwy, zły dzień dla mnie.